Witam serdecznie na kolejnych zajęciach. Dzisiaj, jak widzicie, chciałem kontynuować nasze wzory, nasz podstawowy wzór teorii kinetycznej gazów, który tutaj widzicie teraz. Chciałem dalej go przerabiać, przerobić na coś innego, na coś, co nazywamy równaniem Clapeyrona, które dobrze znacie z chemii. Tak? Ale praktycznie prawie już to jest wyprowadzone równanie Clapeyrona. Już może coś już Wam się to kojarzy z Clapeyronem. Ale najpierw, zanim przejdziemy do samego Clapeyrona, punkt, w punkcie pierwszym równanie stanu gazu doskonałego. Załóżmy, że mamy określoną ilość gazu, czyli innymi słowy mają, mamy stałą liczbę cząsteczek gazu, stałą liczbę masy, masy gazu, stałą liczbę moli gazu, tak to jest bez znaczenia, jak ja to określę. Co wtedy możemy zrobić z podstawowym równaniem teorii kinetycznej gazów? Popatrzmy. Yy, trzy drugie N przez V razy C T to jest dokładnie przypisane to, co tam przed chwilą widzieliśmy na górze. Ja przerzucę temperaturę na stronę lewą, czyli było w liczniku, będzie teraz w mianowniku, a ob-, i objętość też na stronę lewą, czyli też teraz będzie z kolei objętość w liczniku, bo była w mianowniku. Czyli będę miał po lewej stronie P V podzielone przez T. A po prawej zostaną mi dwie trzecie, zostanie mi liczba cząsteczek i zostanie mi ta stała C. Tak? Czyli dwie trzecie N C. Skoro mam, założyliśmy, że mamy stałą ilość gazu, to po stronie prawej wszystko jest stałe, tak? Bo dwie trzecie N, no i C jest cały czas stałe. Czyli prawa strona tego równania jest w tym przypadku stała. Czyli co to oznacza? Oznacza to nie mniej, ni więcej, że lewa strona też musi być stała. Przypominam, dla określonej ilości gazu. Czyli pomiędzy parametrami gazu doskonałego, czyli objętością, ciśnieniem, a temperaturą zachodzi zależność P V przez T równa się konstans. Tego typu zależność. I to, ta zależność nazywana jest równaniem stanu gazu doskonałego. To tylko i tylko to, tak? Czasami równanie Clapeyrona też nazywają równaniem stanu, no bo praktycznie jesteśmy już przy Clapeyronie, ale oficjalnie to jest to równanie, tak, stanu gazu doskonałego. Czyli z tego równania wynika jedną rzecz, że jeżeli mamy określoną porcję gazu, rzecz jasna, że jeżeli zmienię jeden z jego parametrów, na przykład temperaturę, to zmieniają się pozostałe dwa parametry, albo co najmniej jeden z nich, aby to wyrażenie P V przez T było stałe. Zgadza się? Nie mogę tylko i wyłącznie zmienić jeden z tych parametrów bez zmiany jakiegoś innego parametru. Tak?
Więc to jest równanie stałe. No to teraz przejdźmy już do równania Clapeyrona. Mamy tu wyrażenie P V przez T. Tak? To wyrażenie policzmy, ile ono wynosi, czyli ile wynosi owy konstans w warunkach normalnych, czyli przy określonym ciśnieniu atmosferycznym, czyli tysiąc trzynaście przecinek dwadzieścia pięć setnych hektopaskala, w temperaturze zera stopni Celsjusza, czyli dwieście siedemdziesiąt trzy i piętnaście setnych Kelwina. Tak. Ale przyjmijmy to, że będzie to jeden mol gazu doskonałego. A z chemii dobrze wiecie, jaka jest objętość jednego mola gazu doskonałego. dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte litra, czyli dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte razy dziesięć, tak, do minus, no może tak, dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte decymetrów sześciennych, bym najpierw powiedział, bo litr to jest decymetr sześcienny, a jest to dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte razy dziesięć do minus trzeciej metra sześciennego. Wiem, że chemicy używają hurtowo wzdłuż, wszerz i w poprzek decymetrów, centach sześciennych chociażby. Tak? Niestety ja tutaj jestem na fizyce, używam metrów sześciennych. Czyli policzmy tę wartość P V przez T dla jednego mola gazu doskonałego w warunkach normalnych. Czemu to będzie równe? No to podstawmy te wartości, o których tutaj wspomniałem, te wszystkie trzy, czyli ciśnienie atmosferyczne na poziomie morza w temperaturze zera stopni Celsjusza, no i tę temperaturę postawmy oczywiście w skali bezwzględnej, no i ową objętość naszego gazu, jednego mola gazu w tych właśnie warunkach. No i wychodzi, jak to wszystko się podzieli i wymnoży, osiem, trzysta dziewięć tysięcznych tam dokładnie wychodziło mi, jak wstawiłem, więc trzydzieści jeden setnych w przybliżeniu. No i tutaj jednostka wychodzi mi jaka? W mianowniku jest Kelvin, to jest Pascal, ale Pascal jest to Newton podzielony na metr kwadratowy razy metr sześcienny, to metr kwadratowy się skróci, bo dostanie Newton razy metr, a Newton razy metr jest to jednostka energii, czyli pracy Joule, czyli mamy Joule na Kelvin. Takie coś mi wyszło. osiem trzydzieści jeden. Coś Wam to już może się kojarzyć z czymś. To policzmy teraz to wyrażenie P V przez T w warunkach normalnych, ale dla dwóch moli gazu doskonałego. Popatrzmy, co teraz mamy. Warunki normalne są bezmienne, niezmienne, czyli P jest to samo, temperatura jest to samo, tylko objętość gazu jest dwa razy większa, czyli razy dwa. Tak? Bo to jest objętość. I tutaj mamy, jeden, wychodzi nam dwa razy osiem trzydzieści, no to się dwójką różni. Czyli wychodzi nam dwa razy więcej. Jak będzie n moli, tak, to tutaj będzie zamiast dwójki będzie właśnie owe n. Tutaj mogę wstawić również, że to może być n moli, tak, że to może być n, tak.
Że N. Ale zostawmy tak, jak było pierwotnie, bo tutaj liczę formalnie dla dwóch moli. Czyli mam czynnik osiem trzydzieści jeden, który się notorycznie powtarza. I to jest właśnie tak zwana stała gazowa. Możemy ją zapisać w takim więc razie P V przez T równa się N R, no bo tutaj jak będzie N się pojawiło, pojawiało się tak w tym miejscu, no to będzie liczba moli, tak? Czyli liczba moli razy stała gazowa. Stała gazowa ma więc wartość osiem trzydzieści jeden joule na mol na Kelvin. Dlaczego joule na mol na Kelvin? A tutaj, tutaj wpisywałem joule na Kelvin, tak? No bo to było liczone dla jednego mola, tutaj było liczone dla dwóch moli. Tak naprawdę mógłbym powiedzieć, że to, że ta jednostka, mógłbym ją zmienić troszeczkę tak naprawdę, bo to są metry sześcienne, ale gdybym się uparł, no, może to zrobimy w ten sposób, gdy jeżeli jestem uparty, czasami jestem uparty, na przykład teraz się uparłem, czyli jest to taka objętość, ale o, tak mógłbym was zapisać, byłoby lepiej, bo to jest dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte razy dziesięć do minus trzeciej metra sześciennego, ale na mol tak naprawdę, tak? Czyli to nie formalnie nie postawiłem tak naprawdę objętości jako takie, tylko jaka jest objętość przypadająca na konkretny mol. Tutaj widzicie, tutaj to się nie zgadza, to ten znak równości z tym, bo to jest V, a to jest na mol, tak? Więc tutaj, ale to jest liczone dla jednego mola, dlatego tutaj ten mol by się tutaj mógłby spokojnie pojawić, tak? Tutaj ten mol. Tutaj ten mol tutaj jest i tutaj się pojawia. Więc tutaj wyjaśniłem to wszystko, tak? I to jest właśnie równanie Clapeyrona, aczkolwiek wy znacie w postaci P V równa się N R T, czyli słynne chyba u Was piwo, piwo na raty. Tak, piwo na raty. No dobrze. Mamy równanie Clapeyrona. A teraz chcę jeszcze przejść do kolejnego punktu. Czym jest stała C? No właśnie, czym stała C będzie? Więc wykorzystajmy równanie Clapeyrona, ale w tej może wersji, bo tu od razu będzie to można dostrzec, i podstawowe równanie teorii kinetycznej gazów, czyli to równanie. Te dwa równania wykorzystajmy w punkcie trzecim.
Czyli Clapeyron i podstawowe równanie teorii kinetycznej. Ja je może przekształcę w ten sposób, żeby V i T dać na lewą, a wszystko, co pozostanie, na prawą zostawić, czyli dwie trzecie N C zostawiam, tak? C i T zniknęło, po prawej pojawiło się po lewej stronie. No to widać, że strony lewe P V przez T, P V przez, przez T to jest to same. Czyli muszą być jednakowe strony prawe, czyli N R i dwie trzecie N C muszą być sobie równe, tak? Czyli skoro lewe są identyczne, to prawe też muszą być identyczne, czyli dwie trzecie N C równa się N R. Czyli C, mamy wzór na C tak naprawdę w tym momencie, to będzie dwie trzecie na drugą stronę, to będę miał trzy drugie z kolei, no i N tutaj w liczniku, to będę miał po prawej stronie w mianowniku. Czyli trzy drugie, małe n, bo jest tutaj, przez wielkie N razy stała gazowa. Czym to jest, moi drodzy, to całe wyrażenie? To trzy drugie to wiadomo, stała gazowa wiadomo, małe n to jest liczba moli, wielkie N jest liczbą cząsteczek. Więc czym jest stosunek liczby moli przez liczbę cząsteczek danego gazu? A może inaczej. Łatwiej byłoby podać, chyba byłoby Wam, czym jest odwrotny stosunek, czyli liczby cząsteczek do liczby moli. Wy jako klasa chemiczna powinniście o tym to dobrze wiedzieć. Jeżeli to będzie matfiz w przyszłości oglądał, to już niekoniecznie, ale ten stosunek liczby cząsteczek, ten odwrotny stosunek do liczby moli, no to jest stałą liczbą Avogadro. Stałą Avogadro, liczbą Avogadro to różnie nazywano. Jak podzielę liczbę cząsteczek przez liczbę moli, to uzyskuję liczbę Avogadro. Bo liczba Avogadro nam o czym mówi? O tym, ile jest cząsteczek atomów danej substancji w jednym właśnie molu tejże substancji. A tych cząsteczek jest tyle, ile jest atomów węgla w dwunastu gramach, tak, tegoż węgla. Czyli w tylu, ile jest, jaka jest liczba mas, jaka jest masa atomu węgla, czyli dwanaście atomowych jednostek masy, tak, dwanaście U. To jest liczba Avogadro. Tak, ten stosunek, oczywiście liczba Avogadro, czy ten stosunek odwrotny. Tak, czyli wielkie N przez małe n. Czyli w naszym przypadku mamy odwrotność liczby Avogadro, tak? Czyli trzy drugie stała gazowa przez liczbę Avogadro. Dzielę stałą gazową przez liczbę Avogadro.
Wiemy już, czym jest stała C. Tylko że fizycy nie znoszą, chemicy chyba też, nie znoszą wzorów, w których znajdują się, znajduje się ileś tam stałych. Hurtowo stałe, tak? Więc to jest oszaleć można. Dlatego też te dwie stałe zamieniają na nową jeszcze jedną stałą. To będzie tak zwana stała Boltzmanna. K. Czasami podaje się z indeksem B, czasami nie, więc jeśli ja będę mówił o wzorze, to często będę o tym B zapominał, ale tak bywa najczęściej. K B. Stała Boltzmanna, no to podstawmy stałą gazową przez liczbę Avogadry. Tak, coś takiego, chyba jak się, jeżeli się nie mylę, nie sprawdzałem jaka jest liczba Avogadry pisząc ten tekst, ale chyba coś takiego. osiem trzydzieści jeden przez sześć zero dwa, tak? Z dziesięć do dwudziestej trzeciej oczywiście, cząsteczek na mol. Mol się skraca, wychodzi jeden trzydzieści osiem razy dziesięć do minus dwudziestej trzeciej dżula na Kelvin. To jest stała Boltzmanna. Czyli C jest to półtorej stałej Boltzmanna, bo to jest trzy drugie przecież, tak? Jeszcze jest. Czyli to jest półtorej stałej Boltzmanna. Czyli tutaj mógłbym sobie dopisać kontrol V. Nie chcę mi się tego przy... O, coś takiego mogę sobie zanotować. Trzy drugie stałej Boltzmanna. Oczywiście teraz ktoś by mógł się zgłosić, przepraszam bardzo, dlaczego stała C, czy, albo stała Boltzmanna to nie jest to całe, łącznie z tym trzy drugie. To wyjdzie później, tak? To też będziemy o tym mówić. To jednak zostaje trzy drugie, jednak będzie zostaje tym trzy drugim przed. Tego nie zmieniamy. No dobrze. Coś tutaj chciałem wspomnieć jeszcze jedną rzecz. Aha, żeby było jasne, jeżeli będziemy mówili o stałej gazowej, to jest to osiem trzydzieści jeden dżula na mol na Kelvin. Tak? Wy oczywiście, czy chemicy, podajecie czasami inaczej, chyba osiemdziesiąt trzy przecinek jeden i w swoich własnych chemicznych jednostkach podajecie, tak? Na maturze jest to, jeżeli ktoś pisze w ten sposób, jest to uznawane, jeżeli oczywiście nie popełni żadnego błędu w obliczeniach, tak? Czyli na przykład poda wtedy objętość, chyba musi podawać nie w metrach sześciennych, ale w decymetrach sześciennych, tak? A ciśnienie chyba w hektopaskalach wtedy się podaje. Nie jestem pewny. Ja tego nie, tak nie używam tego, ale musicie wtedy być uważni, dobrze? My w fizyce tu uzna... Ja też to będę oczywiście bym uznawał, bo wynik końcowy musi być jakiś konkretny, tak? W My używamy w układach jednostek podstawowych w układzie S I, więc ja używam metrów sześciennych, używam tak, stałej gazowej jako osiem trzydzieści jeden, tak, żeby było jasne. Jak się rozwiązuje maturę, to widać, kto jest po biochemii, a kto jest po matfizie. Czasami właśnie, jak jeżeli są zadania z termodynamiki i jest tam właśnie równanie Clapeyrona, to widać różnicę. Często biolodzy piszą osiemdziesiąt trzy przecinek jeden stałą gazową, mimo że w karcie wzorów jest osiem przecinek trzydzieści jeden, a nie osiemdziesiąt trzy. No dobra, ale wróćmy do tego naszego Clapeyrona, do naszej stałej C. Stała Boltzmanna. No dobrze. Czyli możemy zapisać nowe równania na średnią energię kinetyczną cząsteczek substancji i na energię wewnętrzną gazu doskonałego, tak? Bo tamten wzór był. Wzór na średnią energię kinetyczną cząsteczek substancji to było C razy T. To zamiast C podstawiam trzy drugie stałej Boltzmanna. Tak? A wzór na energię wewnętrzną to chyba było raz, to, to wszystko było razy liczba cząsteczek, tak? Bo tam nie ma energii potencjalnej cząsteczek, więc będzie to razy po prostu N. trzy drugie N K T. Tak? Ale no właśnie. Ja bym jeszcze jedną rzecz teraz powiedział. Dopiszę sobie coś i za chwileczkę dokręcę. Ja już jestem. Wy nawet nie dostrzegliście upływu czasu. Dla mnie czas upłynął, dla was nie. No ale to nie chodzi o fizykę relatywistyczną niestety. Yy, jeszcze chciałem przekazać przy okazji równania Clapeyrona jeszcze inną wersję tego równania Clapeyrona. O jaką wersję mi tutaj się rozchodzi? Otóż wróćmy do samej definicji jeszcze, czym jest definicji. Czym jest stała Boltzmanna? To była stała gazowa podzielona przez liczbę Avogadry. Tak? R przez N A. Tutaj to było liczone. Ale liczba Avogadry w mianowniku to była przecież tak naprawdę liczba moli podzielona przez liczbę cząsteczek. Czyli to jest to samo N przez N wielkie razy stała gazowa. Tak? Jak gdyby cofam się, cofnąłem to, co zrobiłem jeszcze przed paroma czy parunastoma minutami. Wielkie N dam na stronę prawą i mam stała Boltzmanna razy liczba cząsteczek. To jest to samo, co liczba moli razy stała gazowa. Czyli mogę podmienić N R na K N. Na wielkie N oczywiście. Czyli zamiast wzoru P V równa się N R T, mogę teraz napisać P V równa się N K B T, czyli N, czyli N K T. Tak jakbym B zapomniał przeczytać.
Czyli mogę zapisać to wyrażenie, tak, równanie Clapeyrona w tej wersji. Tak, w innej wersji. Więc takie coś też może być. Który wzór będziemy wykorzystywać? No to będzie zależało tylko i wyłącznie od tego, jakie będą dane w jakimś zadaniu. Jeżeli będzie to liczba moli, no to wykorzystamy pierwszy wzór. Jeżeli będzie to liczba cząsteczek, to wykorzystamy drugą wersję wzoru. Aczkolwiek jak ktoś nie będzie pamiętał, to może wykorzystać pierwszą wersję, tylko że będzie musiał przeliczać liczbę cząsteczek n na liczbę moli, małe n, tak? Po prostu trzeba będzie przeliczyć, no mówi się trudno. To, to wystarczy, że znać jedną z tych wersji, tak? Sądzę, że tę pierwszą znacie, bo nawet ona była na chemii. Tak? Tylko na chemii chyba nie była wyprowadzana. Tutaj widzieliście cały etap dojścia do tego wzoru i się udało. Ale są dwie wersje, tak? Ze stałą gazową i ze stałą Boltzmanna. A przy okazji, skoro mamy, czy wiemy, że K razy N, czyli stała Boltzmanna razy liczba cząsteczek, to jest to samo co liczba moli razy stała gazowa, a we wzorze na energię wewnętrzną jest N K B, tu jest N razy K B, no to mogę jeszcze raz w inny sposób przedstawić wzór na energię wewnętrzną gazu doskonałego. Tak? I to nawet nie jedną wersję, jak się okazuje. Mogę napisać teraz drugą i trzecią wersję. Wszystkie trzy tutaj umieściłem teraz. Ta pierwsza, trzy drugie N K T, czyli liczba trzy drugie razy liczba cząsteczek razy stała Boltzmanna razy temperatura, albo trzy drugie N R T, czyli półtorej razy liczba moli razy stała gazowa razy temperatura. Tak? No to to wynika z tej równości. Albo jeszcze z samego Clapeyrona widać, że to może być trzy drugie razy liczba razy ciśnienie i objętość gazu. No bo to wynika wprost z kolei z Clapeyrona. N K T, ta część, to jest przecież to. Z kolei N R T to jest przecież to. Czyli to jest to samo co P razy V. Co P razy V. Tak? Oczywiście to nie oznacza, że energia wewnętrzna gazu doskonałego zależy od ciśnienia i tak, przepraszam, od, tak i objętości. Tak naprawdę zależy od temperatury gazu doskonałego. Więc zmieniając temperaturę, zmieniam energię wewnętrzną. Bo w tym przypadku, tak, zmieniając ciśnienie, zmieni, zmieni, zmieni się też objętość, tak? Jeżeli temperatura byłaby stała, niezmienna, o tym będziemy później mówić, jeżeli temperaturę bym nie, nie, nie ruszał, to zmiana jednego z tych parametrów ciągnie za sobą automatycznie zmianę drugiego parametru. Tak? Także to wyrażenie P V byłoby, ten iloczyn, ten iloczyn P V byłby stały, jeżeli temperaturę się nie, nie będę zmieniał. Oczywiście przy stałej ilości gazu, tak, rzecz jasna. Cały czas mówimy o stałej ilości gazu.
Więc mamy trzy wersje wzoru na energię wewnętrzną gazu doskonałego, który jest używany taki, który jest wygodnie, tak? W danym momencie i tyle. To i to będzie, tym akcentem będę kończył tę lekcję. Dziękuję bardzo.